Okay, Presta.
Cześć! Czasami życie nie czeka z nauczką. W dzisiejszym odcinku zobaczycie najbardziej spektakularne momenty, kiedy karma zadziałała szybciej niż błyskawica. Zapraszam do oglądania. Kierowca samochodu, rozkręcony kłótnią z motocyklistą, tak bardzo skupił się na awanturze, że kompletnie stracił kontrolę nad sytuacją na drodze.
Should have been paying attention.
Obcy mężczyzna wjechał samochodem na prywatną posesję, ignorując znak ostrzegawczy. Właściciel, który pracował tam na wózku widłowym, bez słowa podniósł auto widłami i wyrzucił je za ogrodzenie posesji.
Oh, my car broke down.
He's give, he's
He's, he looks, he's clearly disabled. He's sticking a ticket on her car. What is this?
Wheelchair.
Hey, look, he did it. He actually. Oi, oh, you know what? You know what? Throw that drink on him. Throw that drink on him. Go, go, take him. Oi. Oi. Yo.
He's drenched.
<laughs> Yes.
Kobieta próbowała ukraść paczki spod klatki schodowej, ale podczas schylania się uderzyła głową w betonowy słup.
Братуш, вы ничего не забыли?
Ничего!
Да.
Mężczyzna zatrzymał samochód na pasach, blokując przejście. Piesi zamiast go omijać, przeszli spokojnie po masce jego auta. Tir zajechał drogę osobówce i gwałtownie otworzył drzwi, próbując rozpocząć awanturę. Jednak w osobówce okazali się być policjanci. Szybko wyczuli sytuację i stanowczo opanowali agresję tira.
The drama came to a crashing halt on Marrickville Street in Dulwich Hill around lunchtime. But Madam?
Get out of my face, all right?
The fiery end of a police pursuit.
Get out of my face.
Can you tell us what happened?
Get out of my face, all right?
You realise you've just assaulted a journalist on camera? Prompts nearby police to pounce.
Podczas wypadku kobieta próbowała uciec z miejsca zdarzenia pieszo. Na szczęście w ostatniej chwili zauważył to policjant, który ruszył za nią i skutecznie ją zatrzymał, uniemożliwiając ucieczkę. Samochód został zaparkowany w taki sposób, że całkowicie zablokował przejazd tramwaju, powodując opóźnienia i frustrację pasażerów.
Złodziej włamał się do domu i wszedł do jednego z pomieszczeń, pewny, że ma przewagę. Jednak tuż za nim pojawił się właściciel, trzymając w ręku baseballową pałkę. Zaskoczony intruz nie zdążył zareagować, gdy gospodarza zaczęła działać determinacja i adrenalina, gotowa bronić swojego mienia. Mężczyzna postanowił wynieść skrzynkę piwa z magazynu. Gdy zaczął przechodzić przez ogrodzenie, nie zauważył, że jego nogi zablokowały się na górnej krawędzi płotu. W mgnieniu oka znalazł się do góry nogami, zawieszony na płocie. Jego nieudana ucieczka została bardzo dobrze nagrana. To już wszystko na dziś. Karma znowu nie zawiodła. Dajcie znać na dole w komentarzach, który moment rozwalił was najbardziej. A może sami byliście świadkami podobnych sytuacji. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz kliknąć w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!